Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Generations Online. Dzisiaj weźmiemy sobie może jakąś postać kolejną, którą nie grałem, czyli Ino Yamanake, z tego co pamiętam jak się nazywa, w wersji z Shippudena, czyli w tej wersji powiedzmy bardziej jakby zbuffowanej, ponieważ chyba ta pierwsza Ino... O, fajnie tutaj wygląda ta Ino nawet. I walczymy z Sasuke oczywiście, bo Sasuke to nubiarska postać. Pierwsza ta Ino z tego Naruto normalnego jest dość chyba słaba, a tutaj jak widzicie jest, znaczy zobaczycie mam nadzieję, jest dość ciekawą postacią. Dobra, czyli tak, odnośnie Ino. Ja ją w Naruto tak średnio lubię, bo ona jest taka do wszystkiego i do niczego, to znaczy pamiętam, że w zwykłym Naruto była... O, mam cię, Sasuke! W zwykłym Naruto była dość kiepska, w sensie, że nie miała za bardzo umiejętności jakichś wygórowanych, tam Choji nawet w tej swojej drużynie, a już nie mówiąc o Shikamaru, przeważał nad nią, ale podoba mi się to, że mają jakąś taką formację, ta chyba Ino Shika Cho, coś takiego. No i to jest taki fajny jakby wyjątek w ich jakby skillach. Nikt inny takiego czegoś nie ma. Potem w Shippudenie, z tego co pamiętam, zrezygnowała i chciała spapugować po Sakurze to, żeby się uczyć medycznego jutsu, także wiecie, taki słomiany zapał, nie? Że tutaj zamiana niby tych umysłów, tutaj niby jakieś kwiatki, tutaj jakieś pieprzenie się, tutaj medyczne ninjutsu, także trochę to jest żałosne. Mnie to wkurza, że wszystkie jakby kobiece postacie z Naruto nie potrafią nic innego, no nie licząc Tenten, bo ona coś tam umie, uczyć się medycznego jutsu, także trochę to jest żałosne. O kurde, Sasuke mnie złapał, nie! O. Jak widzicie, w tej grze Ino jest dość szybka i jej atak to jest takie rzucanie jakby wybuchających kwiatków, ale teraz uwolnienie! Kwiatki, wszędzie te pieprzone kwiatki. Chodź tu, Sasuke! O, pięknie, nie masz już... Fuck! Nie masz już drewna, widzę, chłopcze, więc cię teraz zniszczę, póki mam ten uwolnienie. Chodź tu, Sasuke. Widzicie, jak Ino napierdziela? Dziwne, że w anime tak nie robi. Wow, nieźle, nieźle mi idzie to Ino, powiem wam. Chodź tutaj, Shinten Shin no Jutsu chyba to się tak nazywa, czyli zamiana umysłów i podłożenie sobie własnej wybuchającej karteczki. No i dobra, widzę, że oj, pięknie, Sasuke zniszczony i martwy, zabity przez swoją własną, jakby to powiedzieć, miłośniczkę, wielbicielkę. O, tak, miłośniczka jest takie słowo? No nieważne. Ino Yamanaka, nawet dobra postać. Chyba, muszę wam powiedzieć, najlepsza z kobiecych postaci w tej grze. Najfajniej się nią gra. Mimo iż z anime ją tak średnio lubię. Dobra, to dzięki, do następnego odcinka. Na razie, cześć!